Witam wszystkich. Jackson z tej strony. Słuchajcie, w końcu, w końcu dokosiłem łąkę. Dokończyłem ją kosić, słuchajcie, no trochę czasu minęło. Bo z różnych powodów tak było, tak? Po pierwsze zepsuła mi się kosa. Musiałem sobie zamówić nową. Ta stara będzie wyremontowana na przyszły rok. Będą dwie. Ale no to był pierwszy powód, tak? Po drugie, powiem wam, że bywały dni, że było coś innego, tak? Bo i ten ogródek był przygotowywany. To już wtedy sobie nie zawracałem tym głowy. To nie było mało, ale nie dużo do skończenia. No ale jakoś tak nie zawracałem sobie tym głowy. Wyszło jak wyszło, słuchajcie. Skończyłem, przekosiłem. No były też jeszcze inne powody, tak? Czasami to się nie chciało, czasami deszcz popadywał. No i to tak jakoś szło. No ale co? Mogę powiedzieć, że skończyłem. Słuchajcie. No i co? No i za chwilę od nowa. <laughs> Kurde, w tym roku nie, nie chcę zapuścić, tak? Chyba przekoszę ją sobie. Przekoszę ją sobie nie w ten weekend, tylko w następny. Tam nie wiem, na początku czerwca jakoś przekoszę ją sobie jeszcze raz, żeby jej nie zapuścić. Później może troszeczkę więcej dam odrosnąć, ale <clears throat> po prostu chcę, chcę, żeby była tak konkretnie przekoszona. Jeszcze raz przegrabić, żeby to jakoś tam poszło. Ale tutaj powiem wam, że ciężko było tą końcówkę. Końcówkę było ciężko zrobić. No ale co? Jakoś poszło. No i tutaj od nowa. Niestety. A może stety. Powiem wam szczerze, że z drugiej strony to jest też czas dla mnie. Taki, że jestem tutaj sam ze sobą. No jeden jest jeden z, jeden z tych momentów takich, gdzie jestem sam ze sobą. Moja żona zawsze tak mówi, że to jest czas dla mnie, to taką dziwną minę ma. <laughs> Nie uciekam z domu. Nie muszę uciekać z domu przed żoną, ani przed dziećmi. No ale to jest tak trochę. Tak, że sobie zawsze tutaj na przykład koszę, no to, że tak powiem, nikt gitary nie zawraca. No bo wiadomo, jak jest, jak koszę, no to koszę. Chociaż czasami żona to, jak coś zacznę kosić, to jeszcze pięć razy mnie zawoła. Ale to już jakby nieważne. Tak, także to jest też trochę czas dla mnie. I, i, i sobie tutaj mogę o wielu my- rzeczach myśleć. To jest czas, gdzie można sobie pomyśleć o, o tych wszystkich rzeczach, o których nie ma czasu pomyśleć w normalne dni. Coś leci. No, może złapię, a może nie. O.
Bociany, słuchaj ta, bociany lecą. Oj, poleciały. No i to jest ten czas, słuchajcie, gdzie, gdzie, gdzie naprawdę człowiek nieraz chce o czymś pomyśleć, a to nie ma czasu, a to później, a to, a to coś tam, a to... No ale wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Każdy z was. To śmiesznie teraz wygląda. Tutaj wygolone, a tu... No nic, trzeba będzie jeszcze raz. Czyli za półtora tygodnia znowu będę miał czas dla siebie. Będę mógł zostać sam ze sobą. Kosa nowa, słuchajcie, zamówiłem sobie taką samą kosę, bo, bo tamta pięć lat wytrzymała. pięć lat wytrzymała, znaczy ona jakoś się nie rozwaliła zupełnie do końca. Firmy, nie będę chyba mówił firmy, to, to nie wiem, czy to można, czy nie można, cholera wie. Firmy Demon. Słuchajcie, z internetu, za pierwszym razem kupiłem, to było pięć lat temu, za trzy stówy była. Powiem wam, że to są te takie firmy, co w internetach przeważnie są te takie tanie. No i tak trochę się bałem, że, że będzie licha. No ale powiem wam, że tutaj na to wszystko, tu jest gdzieś dwa i pół tysiąca metrów, niecałe tam, nieważne. No i tam przed domem jest niby tysiąc pięćset, no ale to z domem, nie? Wiadomo. No i to przez pięć lat rypałem tą kosą. Także powiem wam, że zakup był dobry. Teraz muszę powiedzieć, że podrożała o stówę. Niech będzie, że o stówę podrożała. Ale jeżeli by miała mi znowu wytrzymać pięć lat na takim oraniu tutaj, na pełnych obrotach, to zakup był udany. Wiadomo, pewnie powie, ktoś by mógł kupić i by powiedział, ty, ale mi się rozleciała. No, egzemplarze może jakieś tam się trafią. No nieważne, w każdym bądź razie jest nowa, zamówio-, była zamówiona, przyszła. No to musiałem to dokończyć. Słuchajcie, tą nową. Tam przed domem już też raz skosiłem tą nową, także za półtora tygodnia od nowa przejadę się tutaj. A może syna wezmę, niech się uczy w tym roku. Pewnie będę się, <laughs> pewnie będę się wkurzał, ale niech się w tym oku, roku trochę uczy, nie, ta trawa nie będzie taka długa, to będzie mu się trochę lżej kosiło i w przyszłym roku, jak tamtą drugą wyremontuję, tą starą, to pojedziemy na dwie. Zawsze będzie połowę czasu szybciej, że tak powiem, nie? Także co? Słuchajcie. <clears throat> Jakby nie było, byle do przodu. Słuchajcie, jest co robić. A tutaj ta trawa, ja nie wiem, dwa tygodnie? Chwasty wszystkie zachwaszczone tu. To jest, jest, są miejsca, gdzie jest dłuższa trawa, są miejsca, gdzie krótsza, wiadomo.
Bo to tam sąsiad na przykład ma pole, a tam i zboże i tam takie różne duperele. No to nawozu musi dawać nie licho, bo kurde, powiem wam, że tam gdzie właśnie to kosiłem, to jest taka gęsta, taka bujna, tak wysoko idzie w górę, że tak jak w niektórych miejscach stanąłem, to do pasa. Ja teraz dłużej było niekoszone, ale tak jak normalnie to też. Powiem wam, że w okresie letnim to idzie jak głupia ta trawa. No nieważne, słuchajcie, jest co robić. Idziemy do przodu. Głowa do góry, uśmiech na twarzy, oczy szeroko otwarte i jedziemy. Trzymajcie się, do usłyszenia.